Psałterz Dawidowy według Jana Kochanowskiego. Psalm dziesiąty. Czemuś, Panie, odstąpił? Czemuś twarz swoją odwrócił precz ode mnie w doległości moję? Gdy zły człowiek przewodzi, gdy jarzmo kładzie na ubogie, bodaj sam zginął w swej radzie. Skąd pocznę, gdzie dokonam? Nie Bóg u niego, ani przystojność ważna, ale co jego duszy miło, co ciału jego smakuje, to chwali, to największym dobrem szacuje. Takim będąc, z takimż i spółki wiedzie. Żadna muzyka, żadna pieśń przy biesiedzie wdzięcznej mu w uchu nie brzmi jako bluźnienie przeciw Panu. To słyszeć jego zbawienie. Pychy pełen. Nie tylko ludźmi brakuje, ale i Boga sobie lekce szacuje. Bezbożne myśli jego, sprawy brzydliwe, bo nie pomni na sądy Twe sprawiedliwe. Nieprzyjaciela swego szczęściem pijany dmuchnieniem chce porazić. Wiek nieprzetrwany nie ruszy mię, powiada. Tak mocno stoję. Szczęścia, przygód, odmiany nic się nie boję. Usta jego przekleństwa pełnej zdrady, język roztyrki sieje i krwawe zwady, mało na tym, ale i drogi zasiada, gdzie jako inny zbójca niewinne zbada, upatruje chudzinę, w cieniu skryty strzeże, jako w jaskini lew jadowity czyha, jakoby porwał nędznika zdradnie i porwie, jeśli jako w jego sak wpadnie. Leży za siecią, że go nie stać przy ziemi. Siła chudych połowił fortelemi swemi i mówi, że Bóg prosto zapomniał świata, ani pojrzy ku ziemi na wieczne lata. Powstań, Panie, a wynieś rękę swą kwoli niewinnej krwi ubogiej. Przebóg, długo li zły człowiek ma doświadczać Twej cierpliwości, mówiąc, Nie ma Bóg w myśli niczyich złości. Myli się, bo Ty widzisz i smutnych mękę, i hartych okrucieństwo. Toć wpadnie w rękę. Ale człowiek upadły, człowiek niewinny łaskę pozna. Ty sirot bronisz, nie inny. Zetrzyj niepobożnego, zetrzyj w proch, Panie, czyń sąd o jego zbytkach. Nigdy nie stanie. Państwo, królestwo będzie na wieki słynąć, a grzeszni w jego ziemi muszą zginąć. Toć nasze prośby, Panie, Ty chciej duszy naszej k myśli uczynić, to przyjąć w uszy. Broń sirot, broń upadłych. Niechaj ubogim człowiek śmierci podległy nie będzie srogim.